Pióro drżało w jej dłoni, gdy pokój rozbłyskiwał świątecznymi światłami i cichym śmiechem, stanowiąc okrutny kontrast dla burzy szalejącej w jej piersi. Otoczona jedwabnymi sukienkami, wypolerowanymi uśmiechami i brzękiem kieliszków, Aria Whitmore opuściła wzrok i podpisała papiery rozwodowe na przyjęciu bożonarodzeniowym, które przypominało bardziej publiczne pożegnanie z jej godnością. Nikt nie zauważył cichej łzy, która spłynęła po jej policzku. I nikt, ale to absolutnie nikt, nie wiedział, kim naprawdę była. Zanim opowieść rozwinie się dalej, jeśli wierzysz w dobroć, drugie szanse i moc prawdy, by zmieniać życia, proszę, poświęć chwilę, aby polubić ten film, udostępnić go komuś, kto potrzebuje nadziei, skomentować swoje myśli i zasubskrybować kanał Opowieści Viralowe. Powiedz nam też w komentarzach, skąd oglądasz. Twoje wsparcie naprawdę znaczy wszystko. Posiadłość Whitmore nigdy nie wydawała się tak zimna, pomimo eleganckich dekoracji i łagodnego blasku światełek bożonarodzeniowych. Aria siedziała przy długim drewnianym stole, z ramionami lekko przygarbionymi, jej szary płaszcz wciąż owijał ją jak zbroja. Miękki pomruk świątecznej muzyki wypełniał powietrze, ale do niej ledwo docierał. Jej świat zawęził się do cienkich kartek pod piórem i ciężaru decyzji, o której nigdy nie myślała, że podejmie ją przed obcymi, którzy niegdyś nazywali ją rodziną. Wokół niej stali ludzie, którzy wierzyli, że rozumieją jej historię, którzy wierzyli, że jest słaba, zwyczajna i zastępowalna. Przez lata Aria była tą cichą. Wyszła za mąż za bogactwo, nie zdając sobie sprawy, jak szybko wygoda może zamienić się w kontrolę i jak łatwo miłość może zblaknąć, mierzona statusem i pozorami. Porzuciła własne ambicje, wybierając spokój zamiast dumy, prostotę zamiast reflektorów. Gdy jej małżeństwo zaczęło się rozpadać, próbowała je naprawiać po cichu, prywatnie, mając nadzieję, że godność przetrwa tam, gdzie uczucie nie przetrwało. Ale godność była krucha w pokojach wypełnionych osądem. Kiedy podpisywała, twarze wokół niej nosiły wyraz, który ranił głębiej niż słowa. Niektórzy uśmiechali się uprzejmie, inni wymieniali znaczące spojrzenia, a kilku ledwo ukrywało swoją rozbawienie. Dla nich Aria była kobietą, która zawiodła, tą, która nie potrafiła utrzymać swojego miejsca w świecie żyjącym obrazem. Widzieli w niej kogoś, komu w ogóle poszczęściło się tam trafić, a teraz nawet i to szczęście się skończyło. Przyjęcie toczyło się dalej, eleganckie i obojętne, jakby jej złamane serce było po prostu kolejną ozdobą na choince. Czego nikt w tym pokoju nie wiedział, to tego, że Aria nauczyła się milczenia na długo przed tym, zanim nauczyła się kompromisu. Dorastała, rozumiejąc powściągliwość, odpowiedzialność i pokorę, nie dlatego, że brakowało jej opcji, ale ponieważ nauczono ją cenić treść ponad widowisko. Jej przeszłość była starannie strzeżona, nie z powodu wstydu, ale z wyboru.
Już lata temu odeszła od życia niezwykłych przywilejów, zdeterminowana, by zbudować coś prawdziwego na własnych warunkach. Nigdy nie wspomniała o swoim ojcu, Malcolmie Whitmorze, człowieku, którego nazwisko poruszało rynkami i którego obecność wypełniała pokoje o wiele wspanialsze niż ten. Aria wierzyła, że miłość powinna stać bez kul bogactwa czy wpływów. Wierzyła, że ludzie ukazują swoje najprawdziwsze ja, kiedy myślą, że nikt potężny nie patrzy. I tej nocy, podpisując rozwód w łagodnym blasku światełek bożonarodzeniowych, uczyła się, jak bardzo miała rację. W chwili, gdy pióro oderwało się od papieru, ogarnął ją dziwny spokój. Ból wciąż tam był, ciężki i niezaprzeczalny. Ale pod nim poruszało się coś innego. Jasność. Zdała sobie sprawę, że ten pokój, ci ludzie i ten rozdział nie mają już żadnych praw do jej przyszłości. To, co wzięli za porażkę, było w rzeczywistości uwolnieniem. Starannie złożyła dokumenty, jej dłonie były teraz pewniejsze i położyła je na stole. Gdy wieczór mijał, roznosiły się szepty, ale żaden nie niósł prawdy. Nikt nie wiedział, że wcześniej tego dnia na pobliskim lotnisku cicho wylądował prywatny odrzutowiec. Nikt nie zauważył subtelnej zmiany, gdy przybyło kilku nieznanych gości, ubranych skromnie, ale niosących ze sobą aurę cichej autorytatywności. I nikt nie połączył faktu, jak Aria wyprostowała postawę, gdy wyczuła, a nie zobaczyła, obecność kogoś, kto zawsze wiedział o jej sile. Objawienie nie nadeszło z fajerwerkami czy ogłoszeniami. Nadeszło cicho, z szacunkiem, tak jak często przychodzi prawdziwa siła. Kiedy Malcolm Whitmore wszedł do pokoju, rozmowy przycichły. Kilku gości rozpoznało go natychmiast. Inni wyczuli zmianę, nie rozumiejąc dlaczego. Jego wzrok przemierzył pomieszczenie, aż znalazł Arię. I w tej chwili cały wieczór się przeobraził. Śmiech załamał się. Pewność siebie tych, którzy się z niej naśmiewali, przerzedziła się w niepewność. Malcolm nie podniósł głosu, ani nie żądał uwagi. Po prostu stanął obok córki, kładąc łagodną dłoń na jej ramieniu, jego obecność mówiąca wszystko. Ci, którzy na nią patrzyli z góry, teraz zmagali się, by spotkać się z jej wzrokiem. Prawda osiadła ciężko w pokoju. Aria nie była kimś, kto wszystko stracił. Była kimś, kto zdecydował się odejść od przesady. I teraz była wolna, by wkroczyć z powrotem do własnego świata na własnych warunkach. Aria nie szukała zemsty ani satysfakcji. Liczyła się cicha godność bycia zobaczoną taką, jaką naprawdę była, a nie taką, za jaką uważali ją inni. Zdała sobie sprawę, że ludzie, którzy się śmiali, zdradzili więcej o sobie, niż kiedykolwiek wiedzieli. I zrozumiała, że siła nie dowodzi się głośnością triumfu, lecz tym, z jaką gracją się znosi. Kiedy wychodziła z przyjęcia, światła bożonarodzeniowe wydawały się inne, mniej kpiące, bardziej pełne nadziei. Nocne powietrze wydawało się lżejsze, jakby ciężar, który dźwigała przez lata, wreszcie się uniósł.
Aria szła naprzód nie jako ktoś uratowany, ale jako ktoś odzyskany. Jej przyszłość była szeroko otwarta, nie kształtowana już przez osąd czy oczekiwania, ale przez wybór. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, jeśli cicha siła i odporność Aryi wzruszyły cię choć trochę, proszę, poświęć chwilę, aby polubić ten film, udostępnić go komuś, kto potrzebuje zachęty i zasubskrybować kanał Opowieści Viralowe. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować dzielenie się historiami, które wszystkim nam przypominają o współczuciu, godności i nadziei. Zanim ta historia się skończy, mamy jedną specjalną prośbę. Proszę, skomentuj poniżej jednym słowem, które opisuje, jak ta historia sprawiła, że się czułeś. Twoje słowa znaczą więcej niż myślisz. Ponieważ czasami ci, którzy wydają się najsłabsi, są tymi, którzy noszą w sobie największą siłę, a czasami najcichsze łzy wyznaczają początek najpotężniejszego nowego rozdziału.